Utrwalenie wiedzy jest też bardzo ważne. Chodzi tutaj o pewien klimat i o poznawanie ludzi.
Jakby się uparł, wiedza jest w internecie, za darmo. To jest ta magia. Społeczność, community musi się spotykać, trzeba się spotykać na żywo. Polska społeczność niskowęglowodanowa jest najbardziej zaangażowaną społecznością na świecie i to nie jest przesada.
Tak naprawdę chodzi o to, żeby robić coś, co się w życiu kocha i lubi.
Należycie do światowego grona, do światowej elity niskowęglowodanowej. Słuchajcie,
Bez względu na to, co mądre głowy mówią, wierzcie swojej intuicji i logice.
każe nam się zajadać hello sześć razy dziennie, przetworzone jedzenie i to są oficjalne rekomendacje.
No zobaczcie, jak, jak, w jakim świecie żyjemy, w środowisku, które uzależnia, stresującym, pełnym środków, które są środkami psychoaktywnymi. To był fajny dzień.
Bracia Rodzeń.
W podsumowaniu pierwszego dnia, tak sobie właśnie rozmawialiśmy przed chwilą, że no słuchajcie, wiedzę to my akurat mamy. Szczerze powiedziawszy, dowiadujemy się tam pojedynczych rzeczy, których nie wiemy, ale to jest nieistotne. To jest utrwalenie, utrwalenie wiedzy jest też bardzo ważne. Chodzi tutaj o pewien klimat i o poznawanie ludzi, tworzenie pewnej sieci, jeszcze większej sieci stylu niskowęglowodanowego.
No, ale jasne, to przecież, słuchajcie, wiedza jest, jakby się uparł, wiedza jest w internecie. Wszystko jest w internecie, za darmo, nie trzeba za to płacić. Ale myśmy tu przyjechali oczywiście tak, zainspirować się, zdobyć wiedzę, bo parę bardzo ciekawych artykułów jest.
To prawda.
Oczywiście my je byśmy zdobyli w internecie, tak, ci wszyscy lekarze, wykładowcy dają content za darmo, ale przecież no nie po to, nie dlatego zostały wykupione w kilka miesięcy wszystkie tysiąc yy, yy, ponad biletów w czystej konferencji, dlatego że chcecie się dowiedzieć jakiejś tajemnej wiedzy, bo przecież my wszystko dajemy na internecie za darmo. Przecież chcemy się spotkać. Właśnie to jest to, że właśnie wracamy ze spotkania, przybiliśmy pionę ze wszystkimi, yy, których podziwiamy, którymi się inspirujemy, więc to jest ta magia.
Mhm.
Społeczność, community musi się spotykać, trzeba się spotykać na żywo.
I też magia polega na tym, że to mówię całkowicie nieskromnie, bez jakichś negatywnych emocji, że no, byliśmy tam rozchwytywani w tym sensie, że no, doktor Unwin z Jane Unwin i paroma osobami zadbali o to, żeby nas ładnie zareklamować, to znaczy was zareklamować.
Właśnie.
To społeczeństwo, które się stworzyło wokół nas, naszych skromnych osób, które no, mają coś w sobie, co was przekonuje.
Dokładnie. Ale zobacz, to, to, to nie jest tak, że to to wiecie, że na konferencji, o, bracia Rodzeń to oni.
Mhm.
Nie, słuchajcie, oni zgromadzili, oni zgromadzili wokół tego, co mówią, niesamowitą społeczność.
Dokładnie.
To nie my jesteśmy tam rozchwytywani, to wy jesteście tam wychwalani, że to społeczność, że, że polska społeczność niskowęglowodanowa jest najbardziej zaangażowaną społecznością na świecie i to nie jest przesada.
Dokładnie.
To jest fakt. To wy robicie klimat i to dzięki wam czysta konferencja, no już śmiało można powiedzieć, jest największą i najbardziej y, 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 najlepszym wydarzeniem na świecie tego typu.
Zdecydowanie. To prawda i myślałem, że fakt, ja, ja myślałem, jak wchodziłem dwa dni przed konferencją, że, że bilety wszystkie się sprzedały, osiemset, ale no nie, było trzysta osób i będzie trzysta osób, ale to jest w tym przypadku nieistotne, tak, na to tutaj.
Na tą tutaj, co byliśmy.
I no, fajna była ta sytuacja, pamiętasz, jak doktor Unwin przyprowadził organizatorkę tej konferencji, Oliwię, po to, że, czy żona doktora Unwina, z prośbą, żebyśmy jej udzielili rad, jak to się robi, żeby organizować takie konferencje jak u nas, jak zapełnić salę, jak, jak z, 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 zmotywować społeczeństwo, jak stworzyć społeczność i tłumaczyliśmy jej to w sposób właściwie prosty, bo słuchajcie, nie ma tu jakichś trudnych przepisów, jakichś nie wiadomo jakich trudnych reguł. Tutaj chodzi o bycie prawdziwym, tutaj chodzi o prawdę, tutaj chodzi o wiedzę, doświadczenie swoje, swoją, swój przykład. I to właśnie robi, próbowaliśmy powiedzieć, że tak naprawdę chodzi o to, żeby robić coś, co się w życiu kocha i lubi, bo dlatego uważam, że ta, ta społeczność dookoła, wy urośliście dookoła nas, bo to jest nasza pasja i czujecie, że to jest nasza pasja, a do dobrej energii przychodzi dobra energia i przyciąga wtedy wiele ludzi.
Jasne, chyba nie wyobrażacie sobie, że można ściemniać przez tyle lat ludzi świadomych, logicznie myślących. Nie da się w dzisiejszych czasach za bardzo ściemnić. Oczywiście robią to ludzie, ale krótkoterminowo. Można kit wcisnąć krótkoterminowo, ale przez wiele lat i długoterminowo prawda się zawsze obroni. Autentyczność i to jest przekaz numer jeden.
Odpowiedź jest prosta. Macie dwie możliwości. Jeżeli połkniecie niebieską tabletkę, pozostaniecie w Matrixie. A co jeśli wybierzecie czerwoną? Opuścicie Matrix, ale jedyne co możemy Wam obiecać, to prawda i tylko prawda, nic poza nią. Ale obiecujemy, że prawda wyzwala i pomaga żyć pięknie. Więcej na ten temat w książce Metoda odchudzania Braci Rodzeń. Zapraszamy.
A skoro wiemy, że styl niskowęglowodanowy wycofuje choroby metaboliczne, to jest potwierdzone waszymi przykładami. I to, że dzisiaj naukowcy, światowi naukowcy to potwierdzili, znaczy to, to Tutaj dzisiaj Ameryki nie odkryliśmy. To, co my mówimy wam w Polsce, zostało powtórzone dzisiaj. Dostarczyło nam to kilku fajnych argumentów, chociażby w chorobach nowotworowych, bo to jest temat, który trzeba, trzeba poruszać.
To prawda. To był nowy temat, tak jest.
Jutro taki ważny temat to są choroby, psy, psy, jakby uzależnienie. To jutro będzie Jane Unwin, to, to, to jest mistrzyni, więc nic się nie zmieniło, zmieniło się tylko to, że poznaliśmy się na żywo i możecie być pewni, że wy, czyli społeczność niskowęglowodanowa w Polsce, należycie do światowego grona, do światowej elity niskowęglowodanowej, słuchajcie, i wy jesteście najbardziej zaangażowaną i ogromną, największą społecznością na świecie.
Mhm.
Uwierzcie nam, nawet Stany Zjednoczone czy Wielka Brytania nie mają tak zaangażowanej społeczności tej niskowęglowodanowej jak my, wy.
To prawda.
I to jest szacunek dla was i to jest fakt, którym trzeba się chwalić, bo to jest niesamowite, co robicie.
I pamiętajcie, pamiętam taką historię, którą opowiadał Steve na tej kolacji, na której byliśmy, jak próbowali opłyn- przepłynąć Atlantyk razem ze znajomymi, on z synem. I akurat dwa dni czy dwa tygodnie przed wypłynięciem meteorolo- meteorolodzy czy wypowiadali się, że nie ma szans, żebyście popłynęli o, znaną, od his- opisaną w historycznych książkach drogą, żeby najpierw popłynąć zgodnie z wiatrami w południe, a później wypłynąć w listopadzie, a później po kilku miesiącach wiatry się zmieniają i przepłynąć na, na bok, na prawo przez Atlantyk.
Tak. Południe zawrócić.
I meteorolodzy mówili, że nie da się tak zrobić jak odwiecznie opisane w książkach od zawsze, tylko że niby się warunki zmieniły i trzeba od razu i płynąć w poprzek. I oni zrobili tak, jak było napisane w książkach. Od setek lat opisywali żeglarze, popłynęli na południe, a wszyscy inni, bo akurat startowało tego dnia trzydziestu innych żeglarzy w, przez Atlantyk, to okazało się, że dopłynęli na drugim miejscu, bo tamci trafili na załamanie pogody. Nie, trafili na bezwietrzne okienko, które trwało tydzień. I okazało się, że pomylili się ci wielcy eksperci. On się akurat śmiał, że tam jeden z tych meteorologów miał mnóstwo przedimków przed imieniem, nazwiskiem, czyli był jakimś tam profesorem, doktorem, zrobił jakiegoś tam inżyniera czy coś, no był autorytetem w tej dziedzinie i rypnął się, a oni poszli na logikę. Wniosek był taki, że bez względu na to, co mądre głowy mówią, wierzcie swojej intuicji i logice przede wszystkim.
I został przytoczony przykład oczywiście Bantinga, który stracił na schudł Po prostu rezygnując ze skrobi, z cukru i z przekąsek. Oczywiście był przytoczony przykład Ansela Keysa, który no, jest takim kłamczuszkiem, takim, to, to jest taki symbol kłamstwa, obłudy, ignorancji i manipulacji w dzisiejszych czasach, w których żyjemy.
To prawda.
No trudno, dyskutowaliśmy przy stole wielokrotnie na temat trudności i na temat czasów, w których żyjemy. Słuchajcie, nie jest nam łatwo być zdrowym, nie jest nam łatwo wychować zdrowe metabolicznie dzieci, dlatego że czasy się zmieniły. No od Ansela Keysa zmieniły się czasy potwornie. Yy, dlatego, że ktoś wpadł na pomysł, że pierwszy raz będzie nam zalecać się, yy, co jeść.
To prawda.
Kiedyś jedliśmy to, co uważaliśmy za słuszne, to, co biegało, latało, żarło trawę, skubało ziarenka, a dzisiaj każe nam się zajadać hello sześć razy dziennie przetworzone jedzenie i to są oficjalne rekomendacje.
Tak jest.
Jeżeli chcesz być chorym metabolicznie człowiekiem, dołączyć do grona osób chorych metabolicznie, cukrzyca, stłuszczenie wątroby, nadciśnienie tętnicze, otyłość, otyłość brzuszna, to stosuj zalecenia pradawne, sześć posiłków dziennie, śniadanie, owsianka, węglowodany są niezbędne do życia. To jest prosty sposób, żeby umrzeć w młodym wieku, dostać cukrzycy, insulinooporności i pożegnać się z tym światem.
Pamiętam. Tak jest.
No hello, przestańmy już dawać te stare zalecenia.
Pamiętam, jak staliśmy w kolejce do wejścia, to z jednej strony machał nam przez okienko doktor Unwin z żoną, ale też stanęliśmy koło pewnej dziewczyny, która no, po jakimś czasie jest tutaj taki klimat, żeby mówić do siebie, no, przedstawiła się i pytała się, kim jesteśmy. Akurat staliśmy z tym profesorem diabetologii z Hiszpanii, z którym nawiązaliśmy kontakt, który wycofuje cukrzycę w Hiszpanii, ale ona była pacjentką, mówi, że była pacjentką chorującą na stwardnienie rozsiane od wielu lat i opowiadała historię, to mnie mocno chwyciło za serce, gdzie słuchając właśnie rekomendacji zaczęła jeść superfoods, czyli szpinak, czyli wszelkie rośliny, ograniczyła mięso i okazało się, że wtedy miała naj, o, najgorsze zaostrzenie swojej choroby. W momencie, kiedy przestała jeść rośliny całkowicie i weszła na stuprocentowy karniwor, dopiero wtedy stwardnienie rozsiane się poprawiło i dzisiaj przez wiele lat jest stabilnie. Oczywiście musi ćwiczyć, oczywiście walczy z uzależnieniem od słodyczy, bo przyznała się, że raz na jakiś czas nie kontroluje tego, musi zjeść słodycze, które pogarszają delikatnie jej, jej stan, ale to już jest no, proces wieloletni, często u psychologa, często u psychoterapeuty. No zobaczcie, jak, w jakim świecie żyjemy, w środowisku, które uzależnia, stresującym, pełnym środków, które są środkami psychoaktywnymi, tylko czekają na to środowisko, aby je zużyć i po prostu się od nich uzależnić.
Tyle, myślę, podsumowania dnia pierwszego konferencji. Słuchajcie,
To był fajny dzień.
można pięknie żyć.